Cześć, jestem Amelia, przygotuję dla Was dzisiaj wiosenną, pyszną, aromatyczną, słodko-słoną sałatkę. Wiosną, gdy robi się cieplej, coraz cieplej ludziom też umyka gdzieś ten apetyt, ja z tym nie mam problemu, więc stwierdziłam, że przedstawię Wam coś, na co zawsze będzie smak. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszej ekstremalnie wiosennej sałatki potrzebować będziemy marchewki, mango, kukurydzy, czarnych oliwek i pomidorków koktajlowych. Do tego też przygotujemy kurczaka, pierś z kurczaka, którą przyprawię przed podsmażeniem w cynamonie, oregano i ostrej papryce. No i oczywiście obowiązkowo sól, pieprz i oliwa. No i też dodamy do tego oczywiście zieloną pietruszkę. No i jak sałatka, to nie, sałatka nie obejdzie się bez grzanek, więc mam tutaj dwie świeże bułeczki, które pokroję później i posmaruję masełkiem e, i podsmażymy. Jak to wszystko wykonać, to zapraszam Was do oglądania. Więc zaczniemy teraz od kurczaka. E, Mam tutaj około stu gram kurczaka. Pokroimy go w kostkę i doprawimy. I teraz, gdy mamy pokrojonego już kurczaka, dorzucamy cynamon. Ja tutaj dodam dosyć sporo, bardzo lubię takie kombinacje smakowe, polecam wypróbować, na pewno Wam to przypadnie do gustu. Następnie oregano, dosłownie odrobinę. Mamy też niewiele tego kurczaka, więc nie ma co przesadzać. No i papryka ostra mielona. Tutaj tego nie pożałujemy, ponieważ później ten smak i tak się troszeczkę zgubi w całej sałatce. Oczywiście sól. Też nie żałujemy. I pieprz. Odrobinkę, bo już jednak gdzieś ta ostra papryka jest, więc nie przesadźmy. Chyba że ktoś bardzo lubi. I przechodzimy do smażenia naszego kurczaka. Kurczaka odstawiłam już do ostudzenia. Przemyłam sobie tackę i nóż po kurczaku i przechodzimy do krojenia owoców i warzyw. Teraz przechodzimy do obierania mango i krojenia. Ja tutaj mam całe, bardzo dojrzałe mango i takie właśnie polecam, natomiast myślę, że zużyję tylko pół. I teraz przechodzimy do krojenia marchewki. Kluczowe jest to, aby pokroić ją jak najdrobniej, bardzo cieniutkie paseczki.
No i teraz przechodzimy do krojenia pomidorków i czarnych oliwek. Pomidorków tak z półtora garstki, no oliwek czarnych myślę, że tak około pięciu, sześciu. No i teraz dodajemy już tylko kukurydzę. Myślę, że tak spokojnie z pół puszki. Chyba że ktoś bardzo lubi, to, to można sypnąć całą. Już tylko pokroimy pietruszkę i będziemy finiszować naszą sałatkę. I już teraz do sałatki dodajemy tylko kurczaka. No i teraz już tylko mieszamy naszą sałatkę. Trochę zaszalałam chyba z tą wielkością miski jak zawsze, ale jakoś damy radę. Gdy sałatkę mamy już wymieszaną, zostawiamy ją tak na piętnaście minut, żeby te wszystkie smaki się przeszły i żeby też marchewka odrobinę zmiękła, a ja za ten czas zabieram się za grzanki. Bierzemy sobie bułeczkę i kroimy je tak na cztery pięć części. Następnie smarujemy naszą bułeczkę z dwóch stron masełkiem. Kiedy bułeczki mamy już delikatnie posmarowane masełkiem, przechodzimy do smażenia. Patelnię wrzucamy grzanki i tak podpiekamy z dwóch stron po, po maksymalnie minucie. I tak przygotowana sałatka idealnie sprawdzi się na każdą okazję, czy na śniadanie, czy na kolację, czy na grilla, czy na spotkanie ze znajomymi. Ma ona w sobie coś chrupiącego, ma w sobie coś słodkiego, coś ostrego, coś bardziej mdłego i takie połączenie jest moim zdaniem najlepsze. Smacznego!